Siemano ludzie, witam was serdecznie. <clears throat> Po dość długim czasie nie było znowu odcinka, dlatego że nie chcę nagrywać na siłę, a tym bardziej czekać. Tym bardziej właśnie czekać na puste miejsca. Akurat teraz mi się uda, że jest 10 slotów tylko zajętych. I przy okazji jest do wyjaśnienia parę spraw. Zaczniemy od tego, że każdy musiał potworzyć nowe konta. Dlaczego? Dlatego, że był restart serwera kompletny od początku. I tutaj zbliżamy się do meritum głównej sprawy. Otóż to spowodowane było przez jednego nowego admina z Gromu. Z tego co wiem, cały Grom został już wyrzucony i ponoszę całą odpowiedzialność za to, że ta osoba została przyjęta admina, dlatego że zgłosiła się do mnie, ja się nie zastosowałem do pewnych zasad i przyjąłem go na tego admina, dlatego że myślałem, że to będzie odpowiedni kandydat. No jak widać nie, i stało się tak jak stało, także wszystko tutaj musiało być zrefreshowane. Jak widzicie, nie ma połowy modów, niestety. Ale właśnie to było spowodowane tym, że ja rzadko kiedy wchodzę na serwer ostatnio. Mam coraz mniej na to czasu i nie wiedziałem, że po prostu jest tyle skarg na tego gracza, który się zgłaszał na admina. No, pochopna decyzja. Niestety tak wyszło, że popełniłem ten karygodny błąd i od razu z tego miejsca, mam nadzieję, że to oglądacie chłopaki Hafon i Ibrox. Chcę tutaj oficjalnie was przeprosić za to, co zrobiłem. A co do was widzów teraz mówię, że oficjalnie zrzekłem się, jak widzicie, praw admina. Naciskam sobie P i już nie mam panelu admina. Zrzekłem się dlatego, żeby takie sytuacje się nie powtórzyły. Chodzi mi tutaj o to, że ja po prostu wchodzę rzadko na serwer i nie mam pojęcia, jak już mówiłem, co się dzieje. No i potem takie właśnie błędy wychodzą. No jest mi naprawdę przykro za to, co się stało. Musiałem trochę chłonąć. Przepraszam chłopaków za to, że parę ostrych słów poleciało między nami. Że nie mogliśmy się dogadać. Ciebie, Hafun, szczególnie, Ibrox też, przepraszam za to, że tak na ciebie naskoczyłem. Ja wiem, to była głównie moja wina, dlatego was przepraszam. Wiewiór też przepraszam za to, że od razu uwierzyłem ludziom, co mówią, nie sprawdzając ich wcześniej. To był karygodny błąd.
Dziwię się sam sobie. Może to dlatego było, że to był już wieczór i naprawdę już schodziłem z kompa, ale to nie jest, wiem, to nie jest żadne wytłumaczenie. Nie wiem, jak to odbierzecie i tak jeszcze z wami porozmawiam, ale chcę, żeby ludzie też tutaj na czacie. Chcę, żeby też widzowie wiedzieli, co się dzieje, dlatego teraz ci, co mnie oglądają, będą wiedzieć, że jeśli będą prosili mnie o coś, to ja już nie mam takiej możliwości, dlatego że sam sobie zdjąłem admina, znaczy poprosiłem o zdjęcie i tak też się stało. Nie będę już miał niestety admina, jednak dalej będę sponsorował serwer, żebyście mieli na czym grać, bo jak widzę, wzięcie jest naprawdę wielkie i nie chcę tego zatrzymywać. Chłopakom dalej będę pomagał, jednak no, nie będę się już aż tak mocno udzielał w sprawy serwerowe, żeby potem nie wniknęły takie błędy, takie gafy, jak miałem miejsce ostatnio, przez co cały serwer miał restart, a to dostałem niezły opierdziel. No ale się przyznaję do tego, błąd popełniłem. Już więcej tego błędu nie popełnię, dlatego jeszcze raz przepraszam chłopaków, przepraszam Hafuna, iBoxa i Wiewióra. Teraz główne decyzje do serwera zostawiam wam, żeby potem nie było niedomówień. A do was, widzowie i gracze, mówię, że jeśli będziecie mieli jakiś problem na serwerze, jakiś glitch, coś, jakieś pomysły, znaczy powiem tak, pomysły możecie mi przekazywać. Ja będę je może przekazywał iBroxowi albo Hafunowi, albo Wiewiórowi, którzy tutaj będą zarządzać serwerem. Ale jeśli na przykład chodzi o banowanie graczy i spektowanie itp. Itd., to niestety ja już takiej opcji nie mam, więc nie proście mnie po prostu o to. No, także to tyle słowem wstępem wyjaśnienia. Słowem wstępu, nie wiem jak to się mówi, jakoś to się mówiło. A teraz zabierzmy się za granie, bo tak na razie sobie tylko chodziłem i nie bardzo wiedziałem, co mam robić. No ale jak jesteśmy przy strefie, no to może zajrzyjmy do strefy. No psa, no i aha, i dlaczego odcinki tak rzadko się pokazują? Dlatego, że nie mam czasu na razie na granie w MTA. Przyznam szczerze, że powoli mi się nudzi, ale jak się już tak najaram przez dłuższy okres, nie będę grał i się najaram, żeby sobie zagrać. O kurde. No to wtedy potrafię sobie grać przez dłuższą chwilę, ale tak to... O kurde. Dobra, tu widzimy, jak kogoś zabili. Muszę uważać, bo nie wiem, gdzie ten ziomuś to może być. No, może ammo tu leży. Shotgun ammo. Nie, nie chcę tego. Spanofa. Same puchy.
No. On wygląda jak Jezus, mówiłem wam to już. <laughs> O, AK. Tak, tak, AK. No ale co my po AK? Jeśli... Co tutaj? Aha, to troszeczkę rzeczy jest na to watch. Zapalniczka też. Tylko niestety już nie mam slotów. Więc jedyne, co trzeba będzie teraz zrobić, to może pójść do strefy. A nuż nikogo tam nie będzie. Widzimy. Ciała sobie leżą. Nie, to gaśnica leży. No, także jeszcze raz powtarzam. Nie do mnie teraz sprawy serwerowe, żeby potem nie było takich błędów. <sighs> Czuję się winny jak cholera, no ale cóż. Każdy popełnia błędy, tak? Ja się do tego przyznaję, że to zrobiłem, no i nic więcej nie mogę zrobić. Jedyne, co mogę zrobić, to wspomagać dalej serwer, no. Tyle z mojej strony mogę zaoferować, a kanał dalej będę prowadził, odcinki będą się rzadziej ukazywały. Częściej z tych innych gier, na które się bardziej najarałem, między innymi będzie to Call of Duty jedyneczka. Tak, już mam nagrane parę odcinków. Kurde, zacząłem się. Nie, ja szukam plecaka. Plecak to jest teraz priorytet. Coś chyba chodziło. Nie, wydawało mi się, okej. No, zapalniczka to nie. I nic nie ma. Jaka bieda. Mam oponę. Czekajcie, może się schowało coś pod ziemią. Czasami tak jest. Tire, nie. Nawet full petrol canister tam był. O, tam też była opona, nawet jej nie widziałem wcześniej. Też są dwie opony tutaj. Bogactwo. Tyle śniegu nasypało. Nic nie ma. O, się gościu jara na czacie, że ma jakąś bazę. Hopsa, hopsa. Taki wiraże tutaj. Bardzo fajnie zrobili tą mapkę, mi się tam podoba. Mapa, radio device. No kurde, wszystko fajnie tutaj. Tylko problem, o, weźmiemy sobie na wszelki wypadek. Problem jest taki, że nie mam plecaka, że więcej nic nie pomieszczę, bo niedawno chyba był refresh. Jak widzę, o kurde, jak widzę, nikt do bazy nie zawitał. Jeszcze zegarek.
Ja teraz nie będę odpisywał, bo to jest, chcę pograć o namiot, proszę bardzo. Ale nie mam go nawet jak wziąć. Co tu mamy? Szukam, bo czasami jest tak, że... O kurde, nie, bo te beczki mnie znowu zabiją. Czasami jest tak, że w ziemi się ukrywa jakiś przedmiot. To naprawdę wkurza. Opsa. Tym, tym, tym. Może tu będzie? Nie ma. Kurde, jaka bieda, no. Nie ma nigdzie plecaka. Jaki syf. O, Ziutek mnie goni. Morfina, nie. No tylko jeden plecak, no kurde. Dobra. Walimy to. Musimy sobie jakoś dać teraz radę. Czekajcie, a one wybuchają czy nie? Nie wiem. Ale pójdziemy i tak naokoło. Tu. To są takie bogactwa, namioty i wszystko i w ogóle. A ja nie mogę tego wziąć. Może tutaj coś leży. Nie, nic. Może w kanałach? Też nic nie ma. Ale to już się nazywa bieda, naprawdę. Albo lepiej, chamstwo, kurde. Mam... <clears throat> Znaczy ja mam. Tu jest tyle takich bogactw. Tu opony, AK, wiele ammo do shotguna, a ja nie mam plecaka, zwyczajnego, normalnego małego plecaczka. Drzewo, tam, w dupę za to drzewo wsadźcie. Dobra, musimy stąd wyjść, bo pewnie zaraz ktoś tu przyleci. Brony? O Jezu, jakieś brony kolejne na serwerze jest. Tu się jakaś dołączyła. Nie wiem, gdzie mam iść, naprawdę. Kolejny odcinek spędzony na bieganiu. Uuu. Aha, jeszcze powiem, nie pytajcie się mnie co z forum. Te pytania kierujcie do Hafuna na jego kanale na YouTubie xHafun. Tam wszystko będzie wyjaśnione. Znaczy będzie, no on wam wszystko wyjaśni, bo ja nie wiem. Z tego co wiem, mają jakiś tam host zakupić, ale dokładnie wam nie powiem, więc mi nie wierzcie.
O kurde, zarąbali mi patriota, nie ma. Szkoda. No, myślałem, że sobie wezmę i będę szpanował, a tutaj dupa. Dziesiąta, nie, no dzisiaj w pół do dziesiątej, a już 14 graczy. O, jaki realny samolot. Nawet podwozie otworzył. <laughs> Miejmy nadzieję, że to jakiś plecaczek będzie. Tym. To coś leży, ale to chyba nie jest plecak. Hitpack. Nóż. Dzięki, ale nie. Spasuję. Wejdźmy do środka. A, no nie mogę dalej. Mapa kolejna. W ogóle mam te. Uuu! Takie bajery. Plecaki może będą tutaj. Nie ma nic. Nie ma nic. Nie ma nic. No to już jest szczyt chamstwa, kurde. Tu jeszcze sprawdzimy i pewnie skończymy odcineczek, bo nie wiem. No jak, nigdzie plecaka nie ma. A tak to bym z tego kurde wziął i poszedł na strefę. Dobra, no nic nie ma. W każdym razie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wytrzymaliście do końca i że na początku wysłuchaliście wszystkich moich przeprosin TP i TD. W administracji, czyli Wiewiór, Hafun i Abrox. Mam nadzieję, że też wysłuchaliście tego wszystkiego. No i co? No i poturlam se kulki na zakończenie odcinka. <laughs> Dobra, w każdym razie dzięki za oglądanie. Sorry, że tak długo nie było, ale jak już mówiłem, no nie mam czasu ani na razie chęci, żeby tak masowo grać nałogowo w MTA, także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hejo!